Każdy z nas wychowuje się w innym otoczeniu. Każdy bez wyjątku ma nieco inne spojrzenie na świat, które jest determinowane tym, co spotkało go w przeszłości. Tak również jest w przypadku Denjiego, którego sobie dzisiaj omówimy. Z tej strony Huzed Hanma i chciałbym Cię zaprosić na bezspoilerowe omówienie myśli, które nurtują głównego bohatera w uniwersum Chainsaw Man. Denjiego poznajemy jako postać, która jest nieco zagubiona w swoim życiu. Zresztą nie ma się co dziwić, w końcu los i okoliczności od samego początku nie dawały mu zbyt wielu możliwości. Denji to nastolatek, który pod groźbą zostania zamordowanym przez Jakuzę jest zmuszony spłacać dług po ojcu. Ta cała sytuacja sprowadza nastolatka do pewnych okrutnych zdarzeń, z którymi sam chłopak musi się nieustannie mierzyć. Z racji, że jego praca w charakterze drwala i łowcy demonów jest, nazwijmy to, opodatkowana w znacznym stopniu, to młodemu chłopcu bardzo często brakuje na podstawowe potrzeby. Chłopak nie mieszka w zwyczajnym domu, chłopak nie jada tak jak powinien w wieku dorastania i finalnie chłopak nie wiedzie takiego życia jak jego rówieśnicy. Denji nie zna poczucia komfortu, czy też bliskości drugich osób. Naszego blondasa wiecznie goni wizja zostania kropniętym, czy też tego, że nie będzie miał dziś za co kupić sobie jedzenia. W związku z tym chłopak, który korzysta z pomocy swojego demonicznego pupila, Pochity, robi wszystko, aby tylko zbliżyć się do spłacenia długu. W wyniku tego procederu Denji żegna się z paroma organami. Plus okiem, co nie tylko w bezpośredni sposób znów odbiera komfort życia naszemu protagoniście, ale w dodatku znacznie je skraca. W pewnym momencie anime dochodzimy do momentu, w którym widzimy naszego bohatera leżącego w swoim lokum, czyli szopie. Młodzieniec rozmyśla na temat rzeczy, których tak bardzo chciałby zaznać, a na które nie może liczyć przy obecnym standardzie swojego życia. I tu zaczyna się cała przygoda. W trakcie dywagacji na temat swoich dążeń Denji wspomina o chlebie z dżemem i o trywialnym pragnieniu zaspokojenia swoich potrzeb z jakąś kobietą. Wtem Pochita kwituje, że chciałby zobaczyć, jak Denji spełnia swoje marzenia. W związku z tym, że w niedalekiej przyszłości Pochita częściowo zniknie z tego świata, marzenia naszego bohatera nie stają się tylko jego pragnieniami i ambicjami. Młody chłopak niesie ze swoimi czynami już nie tylko swoje potrzeby, a i swojego kompana, który oddał dla niego życie. W wyniku tego, że Pochita był jedyną osobą, a w zasadzie zwierzakiem, który nie odtrącał Denjiego, to ten znów nawiązał z nim coś w rodzaju więzi. Choć na pewno było to trudne z perspektywy chłopaka, który wiecznie żyje na pograniczu czegoś w rodzaju ostracyzmu społecznego. Pamiętajmy o tym, że Denji nie za bardzo wiedział, jak nawiązywać tego typu kontakty, tego typu relacje, w związku z tym nawet rozumienie czegoś pokroju związania się z Pochitą mogło być dla niego nie lada trudnością.
Skoro wywodziłeś się z totalnych nizin społecznych, przez całe życie nie zaznałeś tego, czym jest komfort i nie uczęszczałeś do szkoły, by nauczyć się podstaw, to jakie możesz mieć w życiu cele? Większość z nas jedynie chce się znaleźć w lepszym miejscu. Ale czy inaczej było w przypadku Denjiego? Jedni z nas nie mieli w życiu łatwo finansowo, stąd pragnęli zdobyć tak zwane staranne wykształcenie i lepszy zawód. Niektórzy mieli problemy z odnalezieniem się wśród rówieśników i z tej też racji w przyszłości być może na siłę starali się odnaleźć w jakiejś grupie społecznej. A jeszcze inni mieli wszystko, czego chcieli i w związku z tym gonili za zupełnie wyimaginowanymi ideami. Gdzie w tej całej piramidzie marzeń znajduje się Denji? Odpowiedź brzmi następująco. Denji nie znajduje się na żadnym szczeblu tej piramidy. Ten chłopak dostał od życia na tyle mało, że nie pracował na swoją przyszłość, a na to, by mógł następnego dnia jedynie oddychać. Robił to wszystko nie ze swojej winy, a mimo to był w stanie poświęcić wszystko bez narzekania, ażeby jego sytuacja choć trochę stanęła na nogi. W związku z tym jego prymitywne pragnienie pomacania i zjedzenie czegoś lepszego to nic nienormalnego. To marzenie jak każde inne. Cały ten koncept uczy nas, że nasze marzenia i to, za czym gonimy, zależy jedynie od naszej perspektywy. W końcu punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Przez pierwsze 4 odcinki wszyscy wokół nazywają marzenia Denjiego prymitywnymi. Każdy wokół unosi się swoimi wzniosłymi ideami, jednocześnie dyskredytując te gorsze w ich mniemaniu. Gorsze oczywiście w cudzysłowie. Póki co, czy to Aki, czy to Power nie byli zdolni zejść na ten sam poziom postrzegania świata i utożsamić się ze swoim nowo poznanym kolegą. Po wysłuchiwaniu tego wszystkiego przez dłuższy czas nasz młodzieniec w końcu pęka. Denji ma już serdecznie dość, że ktoś dyskredytuje go i jego dążenia tylko i wyłącznie dlatego, że uznaje je za zbyt proste. W wyniku całej złości Denji, szalejąc, uśmierca demona pijawkowego. Denji finalnie maca i to parokrotnie. No i w zasadzie zazdroszczę typowi. Po tym incydencie jednak oprócz chwilowej satysfakcji na dłuższą metę zostaje z nim jedynie pustka. Chłopak wałęsa się przez parę następnych momentów z otępieniem. Zupełnie tak, jakby nie dochodziło do niego, co właśnie się stało. O ile po poprawieniu jego standardu życia Denji zwyczajnie cieszył się z tego, że coś w jego życiu poszło w końcu w dobrą stronę, tak teraz Denji nie wie, co począć dalej. Mamy tu do czynienia z ciekawym aspektem wiecznego gonienia za czymś, co jest po prostu większe od tego naszego poprzedniego marzenia. Jeśli chcesz progresować w życiu, to musisz wiecznie stawiać sobie coraz to wyższe cele, aby nie spocząć na laurach i nie zakopać się we własnej niedoli. Tutaj wtrącę jedynie, że Makima daje mu to poczucie gonienia za czymś większym, ale to temat na zupełnie inny odcinek, który na pewno pojawi się na tym kanale.
Postać Denjiego uczy nas, aby nie wartościować marzeń. Każde marzenie zależy od perspektywy danej osoby, a dopóki ta perspektywa nie zostanie poznana, to nie powinniśmy się wtrącać w czyjeś życie. W końcu dla kogoś zmacanie boobies może być tak odległym i światłym celem, jak dla ciebie, drogi widzu, lot w kosmos, prawda? Obok tego pamiętajmy, aby nieustannie podnosić poprzeczkę, bo to właśnie prawdopodobnie przyniesie nam poprawę jakości naszego życia, a w efekcie całkiem prawdopodobne, że staniemy się po prostu szczęśliwsi. Ja dziękuję Wam za odsłuch tego materiału. Dajcie znać, jakie następne materiały z Chainsaw Mana chcecie zobaczyć, bo ja chcę ich zrobić naprawdę mnóstwo. Myślę, że następny pojawi się na temat Makimy. No i cóż, jakie są Wasze marzenia? Bo moim marzeniem jest prowadzenie tego kanału w taki sposób, ażeby móc z tego żyć i aby ludzie chcieli słuchać tego, co chcę mówić. Wy mi to umożliwiacie, za co Wam serdecznie dziękuję. No i mam nadzieję, że moje marzenie nie jest gorsze od czyjegoś marzenia zostania na przykład prezydentem Stanów Zjednoczonych. Myślę, że ten odcinek dobrze to udowadnia i słyszymy się już w następnych. Mówi do Was Huzed Hanma, życzę miłego wieczoru.